Siemano w kolejnym odcinku, tydzień jedenasty. Dzisiaj mamy sobotę. Zaraz jadę do Huberta Kulczyńskiego na trening pozowania. Nie wiem, czy coś nagram, raczej nie, bo będzie to seminarium, e, więc będzie dużo ludzi. E, bez sensu tam się wpychać z kamerą, a jadę sam. Ja już jestem po śniadaniu. Dzisiaj dzień niski, więc dwieście gramów węgli. E, na śniadanie był kurczak z warzywami i masłem orzechowym, więc do końca dnia zostało mi tylko dwieście gramów węgli i białko bez fatu. Mm, koło piętnastej jadę na trening, zabiorę was ze sobą. Dzisiaj robię plecy. E, przed posiłkiem pierwszym wleciało dwadzieścia gramów glutaminy i e, taki syrop na, na, na problemy żołądkowe, jelitowe. Z racji tego, że na trenie profilaktycznie e, trzeba je bardziej wspierać. Po pierwszym posiłku tutaj wlatują taki mój typowy zestaw supli, czyli D trzy szesnaście tysięcy jednostek, dwie kapsułki omegi, kurkumina z imbirem, koenzym Q dziesięć, maślan sodu, L I F pięćdziesiąt dwa na wątrobę i tutaj jeszcze jest na nerki cysteonę. Na trzy jeszcze wleciał klen i dwieście miligramów kofeiny, e, także zaraz jadę do Huberta i później wam pokażę kolejny posiłek numer dwa i później posiłek numer trzy to będzie przedtreningowy. Zresztą cały dzień jedzenia wam pokażę dzisiaj, jak to wygląda w dzień niski i powiem wam, jak wrócę przed treningiem, jakie są w tym tygodniu zmiany. Nie ma ich za dużo, część była wprowadzona od wczoraj, część od poniedziałku, ale to już za chwilę wam powiem wszystko.
Na drugi posiłek po treningu pozowania wleciało to samo co na pierwszy, czyli siedem gramów węgli, okolice zero fatu i sześćdziesiąt gramów białka, warzywa z kurczakiem.
Dobra, słuchajcie, ja już wróciłem jakiś czas temu, dogrywam dopiero teraz. Na drugi, trzeci, czwarty posiłek tutaj to samo co na pierwszy, więc dzisiaj do godziny osiemnastej totalnie praktycznie bez węgli. Jakieś, nie wiem, z dwadzieścia gramów węgli może z tych warzyw wyszło. No i jestem wyjebany, zaraz lecę na trening, więc moje pierwsze, pierwsza porcja węgli dzisiaj, czyli około stu gramów z ziemniaków i przed treningiem wlatuje, wlatuje kreatynka i, i kofeina dwieście miligramów. Tak wygląda posiłek przedtreningowy. dwa gramy soli do ziemniaków, ziemniaków czterysta pięćdziesiąt gram, siedemdziesiąt gramów odżywki białkowej, co daje makro, sześćdziesiąt gramów białka i tłuszcze i węgle tu się wyświetlą całe makro, bo nie pamiętam Podczas treningu dwadzieścia gramów E A, nie, dziesięć gramów E A i dwadzieścia gramów carbo. Ze zmian w tym tygodniu, bo miałem wam powiedzieć po powrocie, e, dosyć małe. Ta rotacja, o której mówiłem w poprzednim odcinku, czyli dwa dni niskie, jeden wysoki, dwa dni niskie, jeden wysoki. E, jednak od tego tygodnia jest mi się trochę pokićkało, dopiero od tego tygodnia. Waga dzisiaj sto sześć i sześć, więc jedna z najniższych na tej, na tej redukcji. Dzisiaj jestem troszeczkę wyjebany i takich dni jest coraz więcej. No ale zawody się zbliżają, więc jest to naturalna kolej rzeczy. Dziwne by było, gdybym czuł się dobrze na kaloryce takiej, jakiej mam, a będzie jeszcze pewnie troszeczkę mniejsza. Mam nadzieję, że po tych węglach zaraz się trochę rozbudzę, bo dzisiaj plecy, więc dosyć długi trening, no i godzina cardio po treningu. E, oprócz tego e, ze zmian, delikatna zmiana w cyklu, mniej teścia, więcej mastera. E, no i to tyle w zasadzie zmian w tym tygodniu. A odnośnie tego pozowania u Huberta, ja też jestem zadowolony. Pokazałem mu, że mój układ dowolny, takie pierwsze, pierwsze próby tego układu dowolnego i stwierdził, że warto wyrzucić pozy tyłem na rzecz na przykład tricepsa bokiem. Jest to mała mocniejsza poza niż, plec, niż plecami, na przykład bicepsy tyłem, więc jeszcze jakieś tam modyfikacje pewnie wprowadzę. Zobaczę, jak to, jak to będzie wyglądać. No i na tym pierwszym starcie pewnie e, zrobię jakoś, a na następnym zrobię może trochę inaczej, e, więc mam dwie, dwie próby w zasadzie. Tą taką pierwszą na przetarcie na zawodach, no i drugą na docelowych zawodach w tym sezonie. Przejścia w line-upie, sam line-up też troszeczkę jeszcze bardziej dopracowany, więc no, mam nadzieję, że te zawody będą udane w tym roku, ten sezon. Za rok bądź dwa planuję jakimś gdzieś eliminację o kartę pro, nie wiem, czy Pro Qualifier w Markach, czy w jakimś innym kraju. No możliwe, że i w jednym, i w drugim, więc będą to na pewno droższe zawody, o wiele droższe, no bo zawody Pro Qualifier są droższe. No i też jakiś wyjazd za granicę to też będzie większy koszt niż start w Polsce. Dobra, także zabieram się za ten posiłek i widzimy się na siłowni za chwilę.
Okay. Okay. We have some fabulous live music later on, but right now, here's the kind I prefer. Okay.
Faithful and brave.
Tu jeszcze na koniec fotki z soboty, z ostatniego treningu. Tak to się obecnie forma prezentuje. I tu jeszcze zdjęcia z niedzieli, z ostatniego dnia tego tygodnia przygotowań. Plecy coraz mniej są zamglone. Na nogach przy klatce bokiem wychodzi trochę szczegółów. Wszystko zmierza, myślę, w dobrym kierunku. Teraz te odcinki do pierwszych zawodów będą raczej takie króciutkie. Po prostu oszczędzam siły. No i też i tych sił nie mam, więc ciężko, żebym nagrywał coś dłuższego. Ale materiał z zawodów będzie o wiele grubszy, także wyczekujcie. Zabieram ze sobą kamerzystę, więc będzie to dłuższy odcinek, na pewno ciekawszy. Ale to by było na tyle w tym tygodniu. Widzimy się za tydzień w niedzielę. Siema!